Cześć babciu, patrz, co mam w ręce. Ja pierdzielę, babcia dostała najdem na pysk. O nie!
Ojej.
Moi drodzy, dzisiaj, słuchajcie, okazało się w ogóle, że jesteśmy powiązani z Jaworem. <laughs> Mianowicie Jawor jest moją babcią.
Aczkolwiek babcią złą.
Jawor, czemu jesteś złą babcią, najgorszą na świecie? Powiedz mi.
Ze względu na to, że jesteś gówniarzem tutaj.
Aha, jestem gówniarzem dla ciebie.
Ta, jesteś gówniarzem i źle się zachowujesz, muszę ci wyjaśnić.
Aha!
Dobra, ja idę, stary.
Jeśli wy też uważacie, moi drodzy, że jestem O, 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 o!
Ej, jest gówniarz! Ej, <laughs> się to drzwiami czekaj.
O nie! Czekajcie. Rzucamy w babkę. Rzucamy w babkę butelką, ojej, uciekamy, nie trafimy.
O, ty chamie jeden, idę po ciebie!
Słuchajcie, moi drodzy, jeśli uważacie, że jestem gówniarzem, zostawcie łapeczkę w górę koniecznie, subskrybujcie kanał i słuchajcie, dzisiaj musimy zawalczyć z babcią Jaworem. Mianowicie, ja jestem, jak widzicie, tym wspaniałym bobasem i muszę...
Przepraszam, ale ja nie mogę z beki, jak ja patrzę na tą babcię. O mój Boże.
Czekajcie.
Dobra.
O, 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 o nie, o nie, dobra, czekajcie.
To gówniarz, słuchaj mnie. No i co mnie drzwiami walisz?
Ja muszę babcię, słuchajcie, ja muszę babcię O nie! O nie! A! Nie! Co ty mi robisz?
O, ty chamie mały, chodź tu!
Co ty mi robisz?
Chodź tu!
Przestań, o nie! Przestań we mnie psikać!
Śmierdzisz, muszę cię wypryskać perfumem.
Przestań we mnie! No nie! Tylko mnie nie kop! Nie kop mnie tylko!
O!
Proszę mnie nie kopać! Ała!
Gówniarzu ty!
Drzwi rozpieprzyłeś!
A masz, gówniarzu ty jeden!
Nie! Pani babciu, znaczy babciu!
Dawaj go.
Dlaczego babcia...
Gdzie ty jesteś?
O nie, nie rzucaj, bo szklanką... O nie!
No i co mnie rzucasz, gościu? Ale przecież zostałeś już walony na...
Ej, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść przez drzwi! Nie mogę wyjść przez okno!
Dobrze, masz problem, ale dostajesz zaraz z gazu.
Nie mogę wyjść przez okno! Nie mogę wyjść przez to pieprzone okno!
Masz ty.
A! Co ty mi robisz?
A kysz ty!
Dlaczego? Nie, no słuchajcie, nie, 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 to, tak być nie może. Ja muszę się ulotnić. Czy ja mogę wziąć kawałek drzwi?
O, ale mam energię.
Co ja mogę? O nie, czekajcie, dobra, ja mam energię, moc, energia, amfetamina.
Dobra, już nie mam.
Słuchajcie, ja muszę w ogóle zdobywać klucze tutaj też chyba. Nie, czy ja muszę zabić babcię?
Dobra, idę na dół.
Babcia musi klucze zdobywać chyba jakieś, nie? Czy babcia musi zdobywać klucze, czy to ja muszę zdobywać?
Ja nie wiem, co babcia musi robić.
A nie, wszyscy chyba muszą zdobywać klucze. Ja muszę... Dobra, uwaga. Co jest?
Ale dostałeś prądem, gościu!
Paralizatorem mnie walnąłeś!
I masz kopa, ty, gówniarzu jeden.
Ała! Co jest? Nie, no generalnie... Ej, dobra, ej, dobra, dobra, dobra. Nie, nie, nie.
Było nie kraść mi emerytury.
Bierzemy klucz. Nie, ała, ała, ała. Dobra, spieprzamy stąd. Nie, spieprzamy stąd!
O, jakie on ma małe drzwi!
A, dobrze, dobrze, frajerska chmuro.
O nie.
O, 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 ej.
Dobra, dobra.
O kurde, moi drodzy, patrzcie, co ja mam tutaj. Gold digger, gold digger, babka, chodź tu.
Gold digger.
Babka, chodź tu, walę cię na łeb.
Zostaw mnie. Dawaj tu.
Słuchajcie. O, ej, nie!
Ała! Co to było?
Walnąłem cię?
Walnąłeś mnie.
O, babka, zostaw mnie.
Co to było? Ale nóż mam kozacki.
Nie, ty masz nóż? Babka, zostaw.
Mam nóż.
Babka, puść ten nóż! Babka, zostaw.
Dobra, uciekam stąd! O, o, o.
Ej, czekajcie, ja nie mogę tędy, ja nie mogę wyjść tędy. W ogóle chciałem powiedzieć, że jeśli będzie 10 tysięcy łap w górę, to będziemy z Jaworem częściej nagrywać takie giereczki, więc zostawiajcie łapy w górę.
Dokładnie, dokładnie.
Tylko teraz tak, problem jest taki, moi drodzy, że na górze mamy tasks, co nie? Ja mam kill your grandmother. <laughs> A ty jaki masz task?
I can't remember what I have to do. I need Aj, potrzebuję jakieś tabletki.
<laughs> Aha, okej.
One są zielone. Aha, okej, dobra, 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 dobra.
Czyli ty... Siema, babka. O, tutaj kluczyk, tutaj kluczyk.
Aje. Proszę mnie zostawić.
O nie, ty tabletki wziąłeś jakieś teraz, jak ty będziesz na koksie latał.
Ty. Tak.
Dobra, to ja uciekam.
Tak, ja muszę teraz iść do moich krzaczków.
Czekajcie, wezmę. Do krzaczków? Co ty robisz?
Ta, podlewam krzaczka normalnie.
Co ty robisz? Halo.
Podlewam krzaczka, proszę mnie zostawić.
Uwaga. O, wow!
Ała! Ała!
Co się stało?
Ale babcia! Nie, no dobra.
Babka dostała ciosa na dziąsło.
Nie.
Ej, czekajcie, co tu jest?
Teraz trzeba tego siuna małego wyjaśnić.
Co to jest? Ej, lol, jakie przejście tajemne. Chłop się ukrył w szafie i spędził w niej 24 godziny.
O, kluczyk trzyma.
Babka się nie spodziewała. <gasps> Wow. Nie, dobra, słuchajcie, teraz babka musi być walona. Babciu, chodź tutaj.
Zostaw babkę.
Chodź tu, babciu.
Co jest, mały?
Mam...
O nie, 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 nie!
Czekajcie.
Proszę! Ostatnio ty A!
Aha, fajnie. Nie, nawet nie dostałeś to co?
Ała! Dostałem w rękę.
Fejkujesz jak ci piłkarze wszyscy, co są faulowani niby, a <laughs> podłożysz im nogę, a oni się wykładają na ziemi. Gold digger.
Zostaw kwiaty, muszę swoje podlać.
Gold...
No co mnie bijesz?
O! Wbiłem ci nóż w dupę!
<laughs>
Czy ja mogę to wyjąć? <laughs> Znaczy, przepraszam.
Czemu mi wyciągasz nóż z dupy?
Nie, bez kitu. Babciu, bo ja nie wiem, czym się zająć.
Ała! Ała! Ała!
Ała, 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 ała. Pokonała mnie szafka, by the way.
Brawo, brawo.
<laughs> Co jest? Szafka mnie pokonała w ogóle. Dobrze, babciu, ja generalnie... Czy babcia oglądała kiedyś film Thor, Ragnarok na przykład?
Nie.
Nie? To ja mogę babci pokazać prawdziwy Ragnarok.
Nie, niestety nie. O, gówniarzu jeden.
Ło! Ała! Wyleciałem przez szybę!
Co to? Czemu ty babcie tutaj młotkami rzucasz?
Wyleciałem przez szybę! Babcia mi powiedziała, żeby wyjść sobie na pole, nie? Znaczy, może u was się mówi na dwór.
Ta.
U mnie się mówi na pole. Cześć, babciu.
No czemu wróciłeś z tego pola? Proszę tam wracać.
No bo ja nie lubię na polu siedzieć.
Halo. Chodź tu.
No co ty robisz?
Na pole wracać, proszę. No proszę na pole.
Ała! No.
W trybie natychmiastowym. Już. Right now.
Dobrze, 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 uciekam. Uciekam wtedy.
Porządek musi być. Babcia musi tutaj kwiatki podlać.
Dobrze. Ej, to jest bez sensu! Babci się życie regeneruje. Czekajcie, ja...
Nie, nie, nie. Babcia po prostu ma tutaj dobre, odpowiednie rzeczy.
A babcia...
Babcia sobie zregenerowała napojem.
Dobra, nie, dobra, babka. Jesteś... No nie, no co...
No co rzucasz?
Bo babcia regeneruje sobie życie, podlewając kwiatki, co to ma być?
Babcia tutaj musi kwiatka podlać.
Nie wiem, czy ja mogę świeczką do babci.
Kiedyś trzeba się. W ogóle ty, mały, drzwi żeś tutaj zniszczył i co z tymi drzwiami zrobimy?
No. To babka mi kopa na łeb założyła, ja nic z tymi drzwiami nie zrobiłem. Proszę bardzo.
Ała!
Proszę bardzo, proszę bardzo mnie nie cisnąć, bo mam matce powiem.
Ale dostaniesz młotkiem. Dostaniesz młotkiem.
O!
Ała!
O!
Oj, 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 oj.
Dobrze! Dobrze, dobrze, babka się poskładała.
Ała, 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 moja głowa.
Babka się poskładała, dobrze.
I co mi po szafkach uciekasz?
<laughs> No dawaj. A! O nie, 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 nie! Nie!
Masz w dupę!
Ała!
Nie, zostaw ten młotek, zostaw ten młotek.
O, tam młotek jest rzeczywiście.
Nawet nie próbuj tego młotka nawet użyć.
Nie mogę go podnieść.
Dobrze.
A!
O!
Ale gdzieś między nogami przeszedł.
Nie! Czemu babcia ma dalej nóż w dupie?
Gdzie ty jesteś?
Ała! Ała!
Na dwór! Mówiłam na dwór!
No i babka drzwi rozpieprzyła! Kto za to zapłaci wszystko?
To twoja wina!
Z renty polskiej?
Tas.
Znaczy z emerytury?
Może być ciężko, to fakt.
Może być ciężko, to może być ciężko. Słuchajcie, każda jedna nowa subskrypcja i każda jedna łapka w górę to jedna złotówka na ten dom, bo...
Na drzwi.
Słuchajcie, ja generalnie tak, zbieram klucze. Klucze się przydadzą do, po pierwsze, przejść powalonych, a po drugie... O nie, kolejny gold digger. O nie, to tasak mam teraz w łapie.
O, proszę zostawić ten tasak.
Babciu! Babciu, chodź, idziemy zrobić pyszne jedzenie.
Babcia musi odpocząć.
Ho, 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 babciu. Gdzie babcia odpoczywa?
Nie, nie ma opcji takich.
Gdzie babcia odpoczywa?
Babcia idzie daleko odpoczywać od ciebie.
Dobrze, nie no, niech babcia nie idzie do sypialni.
Ała! Ej, co jest? Halo?
O, dobrze, że babcia świruje teraz.
<laughs> O, wow.
O nie!
Ej, ty, chodź tu.
Co mi... Ała, no to przecież babcia nie ma zasięgu takiego w nodze, żeby aż tak mi robić.
Masz. No. Ej, co jest? Nie wiem.
Babcia musi ponownie drzwi otworzyć.
Nie.
Ta gra jest tak cursed i upośledzona.
Gra jest cudowna.
<laughs> Seriously. Dobra, uwaga, otwieram. Ponownie, słuchajcie, Gold Digger. Pani babciu, znaczy babciu, ja ogółem chciałem powiedzieć...
Słucham cię.
Wow, o wow, o wow. Jednak biorę to.
No dawaj tu, przyjdź tu.
Słuchajcie, moi drodzy, nadszedł czas odkupienia.
No czekam na ciebie.
Za 3 klucze dostałem ten przedmiot. Jeśli babcia...
U mnie jest klucz! U mnie jest klucz, u mnie w sypialni. Zapraszam cię serdecznie tutaj.
O, tak, dobrze. Jeśli babcia się nie wyhuśta po tym, to ja nie wiem, co się może wydarzyć.
Tak.
Cześć, babciu, patrz, co mam w ręce.
<laughs>
Ja pierdzielę. Babcia dostała najdem na pysk. O nie!
Oj, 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 oj.
Czemu ja się skuliłem? Nie, czemu ja się skuliłem?
Chodź tu. Co mi uciekasz?
Dobra, chwila. Nie, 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 nie!
Nie ma ucieczki.
No kidzie zawalony!
Nie ma ucieczki. Nie ma ty.
No co ty mi robisz? Chłop mi obraca!
No bo kulejesz.
Schowam się pod spódnicę. Dobra, babciu, wepal gumę.
A cię z noża wezmę.
Ty, nóż tu jest.
No właśnie, ja mam nóż wbity do pleców.
Wiem, że masz nóż w plecach. Dobra, uwaga. Teraz w łeb.
Ała, oj, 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 oj.
Oj, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Słuchajcie, złota butla. Ja cię, babciu, wykończę teraz. Wykończę cię, babciu.
O, ty smrodzie mały.
O, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma.
Ajajaj.
Butla, butla i w łeb. Nie, no to nic nie robi.
O!
No ta babcia jest odporna na wszystko. Ale w kiblu jest butla. Babka, czy ty jesteś alkoholiczką, że ty w kiblu nawet...
To twoja pewnie.
Ta moja, już. Wal gumę.
Dobra, zostaw kwiatka, idę podlać.
Nie, nie ma podlewania. Dobra.
Podlewane jest.
Ej, no to jest masakra, przecież ja cię nie mogę zabić. Dlaczego ja babci nie mogę zabić? Ja babci zrobię posiłek pszny. Niech babcia przyjdzie do kuchni.
Nie, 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 nie. Babcia jest najedzona.
Do kuchni, ale do...
Dobrze, idę. O ty.
<laughs>
Co mi nóż? Przecież <laughs> przebiłeś mi żołądek.
No przestań mnie kopać!
No nie ma. Na dwór.
Przestań mnie walić w dupę!
Nie przed komputerem tylko siedzieć.
Jaki to jest bullying w ogóle? Dobrze, babciu, ja tutaj mam podarunek od pana...
No proszę te noże!
Ło, co jest? Co?
No, nie ma drzwi.
Babciu, dlaczego ty masz nóż między oczami?
Twoja wina.
Dobra, otwieramy skrzynkę. Case opening, słuchajcie, CS-owy, potężny. Babka, chodź tu.
Zostaw babkę. Kwiatka szukam ostatniego do podlania.
Ostatniego! Nie ma! 20 HP mi... Tak, ten czas nadchodzi teraz w tym momencie. Moi drodzy, słuchajcie, trzeba babciu, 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 babciu.
Nie ma opcji.
Ja mam dla babci prezent na dzień babci. Uwaga, i to są kwiatki. Czy babcia lubi kwiatki, czy babcia woli coś na ostro bardziej?
Babcia woli coś innego.
Znaczy babcia coś na ostro.
Proszę babcię zostawić.
O, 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 o. Szczup!
Tylko ała!
Dobrze, babcia się wyhuśtuje, babka się wyhuśtuje.
Nie ma!
Dzbankiem babkę na łeb, dzbankiem babkę na łeb.
Co z bankiem? Co z bankiem?
Dzbanem na łeb! Dobrze!
A!
O, balenie babci, słuchajcie. Czy mamy klucz?
A babcia aż drgawek dostała.
Nie mamy klucz. Garnkiem w babkę. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Garnkiem babka dostaje.
Swoją własną babcię, swoją własną babcię.
Czy butle? Czy babka zrobi przysiad na butle?
Twoja matka nie byłaby dumna.
Nie mam matki.
A!
Znaczy w tej grze nie mam. Nie musicie mi pisać w komentarzu Yoshi współczuję, bo ja mam mamę, bardzo wspaniałą zresztą. Dobra.
Piękna kobieta.
<gasps> Nie.
Ja też lubię matkę.
Zamknij mordę. A, ty gnoju.
A!
Nie, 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 nie.
Nie mam energii na kopnięcia już.
Nie, nie trafiłem. Dobra, czekajcie, otwieram. O, o, o.
Ty, dawaj szybko.
Nie, nic nie było.
Jest.
Nie! Babka, ja mam...
Gdzie ty jest?
Babka.
Dawaj tu.
O nie!
Masz paralizatora, ty!
Ała!
I w dupę!
Ała, ała!
I w dupę za karę! Idę podlać ostatniego kwiatka.
Nie, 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 nie.
Daj mi podlać kwiatka ostatniego chociaż!
Nie, nie, nie! Nie!
Moje ostatnie marzenie przed śmiercią!
O! Nie, naprawdę, czy to jest ostatni kwiat?
Jest podlewane.
Nie, czy to jest ostatni...
Tak, to jest ostatni kwiat. To jest ostatni kwiat.
Nie! Nie, nie, muszę coś znaleźć, muszę coś znaleźć, szybko, szybko, cokolwiek, talerz.
Znowu tabletki? Znowu zapomniałem, co mam zrobić.
Dobrze!
O! Oj, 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 oj.
Wyjazd, babka. Dobra, babka, wstań tylko. I rura!
Nie no, zostaw babkę.
Nie!
A!
To jeszcze naprawdę! Nie, seriously, 1 HP.
1 HP, 1 HP!
Babka, babka, nie, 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 nie. Babciu, babciu, mam dla babci sok pomarańczowy, proszę, proszę spojrzeć na mnie.
Dobra. Proszę. Nie, nie, nie.
Proszę tylko spojrzeć na mnie.
Patrzę, patrzę, gdzie ten sok? Dawaj.
O, bum! Jest! Zabiłem własną babcię. To jest powód do uciechy. Moi drodzy, jeśli chcecie więcej odcinków z tej gierki, koniecznie zostawcie łapkę w górę, wbijajcie koniecznie do Jawora, subskrybujcie ten kanał, poprzednie odcinki, Instagram Yoshi to Mayo, wbijamy 200 tysięcy follow, więc koniecznie followujcie.
Instagram Yoshi to mają.
Cześć! Jeśli chcecie więcej gierek, to subskrybujcie.
Elko!
Elo!